No generalnie jest tam ten potwór. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Was zabrać do starej przepompowni, o której niestety no właściwie nic nie wiem. Jedyne co to będę mógł sobie ją porównać z jedną przepompownią pulpy, czyli takiego produktu poziemniaczanego, który już kiedyś miałem okazję zwiedzać. Widziałem zdjęcia stąd. Powiedzmy, no szału nie ma, ale zobaczymy, czy są jakieś pozostałości ciekawe. Nie wiem, czy tak naprawdę idę z dobrej strony tutaj. Tu jest na pewno wjazd dla traktorów, ale też ścieżka jest wydeptana. Dobrze, nie jest tak gorąco, mam długie spodnie. No na pewno ten budynek robi wrażenie, jeżeli idzie o wygląd. Ma coś w sobie zdecydowanie. Tam już widzę jakieś toalety. Ale najpierw zobaczymy sobie tutaj. Jeszcze jakieś resztki pozostałości, aż dziw, że tego nie wyrwano, nie ukradziono. Aczkolwiek widać, że reszta już jest raczej może nie tyle w kiepskim stanie, co po prostu zdemontowana. Fajne stare okiennice. Tak. Teraz Polska. A tutaj co mamy?
A tu słuchajcie, na pewno ta pulpa, przepraszam, mówię pulpa od razu, kojarząc sobie z poprzedniej wyprawy, na pewno ta przepompownia tutaj, która się znajduje, no wyrzucała tutaj na zewnątrz. Ojeju, tam jest jakieś zwierzę w środku. Masakra. Więc tu są na pewno tereny wszystko podmokłe i mogą być niebezpieczne. Zobaczymy, co jeszcze uda się zobaczyć. No to, co powiedziałem przed chwilą, to takie fajne masło maślane, czyli zobaczymy, co uda się zobaczyć. No ale tak to, widzicie, czasem jest. O, ptaszki uciekają na mój widok. Tu najprawdopodobniej jakieś pomieszczenia techniczne, względnie takie socjalne. Tym bardziej, że tutaj mamy jeszcze, tutaj raczej, tu widzę, że kibelek, ale na pewno też prysznic. Fajne, stare kafle, bardzo takie mało współczesne. No generalnie nic już tutaj nie ma, oprócz tego zobaczcie, jak to zwykle w tego typu miejscach przyroda wchodzi drzwiami i oknami. W tego typu miejscach trzeba mieć na uwadze, że to są tereny podmokłe i też posiadające w swojej okolicy zbiorniki takie wodne, przez co bywają niebezpieczne. <clears throat> Tutaj upadek do tej wody, no nie wiadomo, z czym by się wiązał. Postaram się jeszcze znaleźć, nagrać tego zwierzaczka, co tam leży, może pomożecie, co to mogło być. Niemniej jednak już się zbliżamy do końca tej wyprawy. Jedynie ciekawi mnie, że ten budynek jest wysoki w stosunku do reszty, a tak naprawdę wyżej się nie dało dostać. Może uda się jeszcze jakimś innym sposobem. No generalnie jest tam ten potwór. Nie mam pojęcia, co to mogło być i chyba nie chcę nawet wiedzieć. No właśnie, jak sami widzicie, jest tutaj wyżej. Już chciałem iść z drugiej strony, ale tak naprawdę to wejście znajduje się tutaj. Zarośnięte jak nie wiem co. <clears throat> Ale jest. Lampa. Tik. No i trochę lepiej. Aczkolwiek znowu żałuję, że nie mam maseczki, zakładam no chociażby koszulkę na twarz. Najprawdopodobniej mamy po prostu do czynienia z siedliskiem ptasim. Ja mam takie wrażenie, że potem odchorowuję tego typu rzeczy. No i jesteśmy wyżej. Tu nawet w całkiem niezłym stanie, słuchajcie. Widać, że tu też była jakaś aparatura, oczywiście rozkradziona. Tutaj luksfery. Relikt lat 80. A tu wyprowadzenie jeszcze jakieś też było. Dobra. Słuchajcie, zmykam, bo... O, pentagram. <laughs> Okej. Ktoś próbował sobie tutaj zrobić chyba jakieś jaja. A widok mamy taki. Zobaczcie, to jest właśnie ryzyko chodzenia przy takich hydrotechnicznych jakichś rzeczach. Tu na pewno jest pod spodem otwór z wodą. Dlatego powtarzam, żeby patrzeć pod nogi, słuchajcie, bo różnie to może być. Możemy wpaść, nas nikt nie odratuje. Z tego miejsca to by to było tak naprawdę wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć.